Tylko ci, którzy pozostali, wiedzą takie rzeczy. Wszystko, co wyjaśniłem, to nieznane aspekty stoicyzmu. Stoicyzm jest ważnym nurtem w starożytnej filozofii greckiej, posiadającym głęboki system myśli w dziedzinach etyki, logiki i filozofii fizyki. Stoicyści wierzą, że wszechświat jest racjonalnym porządkiem, któremu ludzie powinni się dostosować. Dla stoików ludzie nie mają bezpośredniej kontroli nad wydarzeniami zewnętrznymi, ale mogą kontrolować swoje reakcje i wewnętrzne nastawienie. Dlatego stoicyzm stara się znaleźć drogę do wewnętrznej wolności i spokoju poprzez kontrolę nad własnym wnętrzem. W tej filozofii centralnym pojęciem jest cnota. Dla stoików cnota wiąże się z umiejętnością właściwej oceny, co oznacza podejmowanie właściwych działań z właściwych powodów. Cnota manifestuje się w sześciu głównych cnotach: mądrości, odwadze, umiarkowaniu i sprawiedliwości. Stoicyzm skupia się także na koncepcji oikeiosis, czyli naturalnej skłonności ludzi do dążenia do uniwersalnego porządku. Pojęcie to podkreśla społeczną naturę człowieka i ważność relacji z innymi. Etyczny aspekt stoicyzmu koncentruje się na naturze działań. Stoicyści twierdzą, że oceny ludzi na temat zewnętrznych wydarzeń powinny być zgodne z ich wewnętrznymi wartościami i cnotami. Dlatego umiejętność właściwej oceny i działania zgodnie z cnotą jest fundamentem stoickiej etyki. Podsumowując, stoicyzm to kompleksowy system filozoficzny, który pomaga ludziom zrozumieć swoje wewnętrzne światy, dostosować się do porządku wszechświata i prowadzić życie w cnotach. Ta filozofia stanowi ważne źródło dla tych, którzy dążą do zrozumienia natury człowieka i wszechświata. Teraz opowiem wam krótką historię. Jasne, oto krótka historia o filozofii stoicyzmu. Pewnego dnia, gdy Epiktet, słynny stoicki filozof, spacerował ze swoimi uczniami, napotkali żebraka. Żebracy zarabiają na życie, prosząc ludzi o pieniądze. Jeden z uczniów mówi, że chce dać pieniądze żebrakowi. Epiktet zwraca się do niego i mówi: ten człowiek nie jest nieszczęśliwy z powodu swojej potrzeby pieniędzy. To ludzie tacy jak ty są nieszczęśliwi z powodu jego pragnienia pieniędzy. Ta historia odzwierciedla podejście stoików do zmniejszania zależności od dóbr materialnych i odnajdywania wewnętrznego spokoju. Stoicy radzą, aby wydarzenia w świecie zewnętrznym nie wpływały na wewnętrzny spokój i skupiły się na wewnętrznej cnocie. Teraz zdradzę Ci pięć podstawowych zasad stoicyzmu. Musimy zastosować je wszystkie w swoim życiu.
Stoicyzm to system filozoficzny, który zasadniczo koncentruje się na wewnętrznym spokoju, cnocie i prawidłowej ocenie. Chociaż nie ma ostatecznej listy pięć podstawowych zasad stoicyzmu, niektóre z zasad ogólnie przedstawianych i zachęcanych do stosowania przez stoików to dostosowanie się do natury. Stoicy przywiązują wagę do dostosowania się do naturalnego porządku wszechświata i poddania się temu, co naturalne. Ważne jest, aby zaakceptować i dostosować się do wydarzeń, na które nie mamy wpływu. Kontrolowanie emocji. Stoicy wierzą w przewodnictwo rozumu i cnoty, a nie emocje. Dlatego ważne jest, aby kontrolować emocje i podejmować logiczne decyzje. Wstrzemięźliwość i harmonia. Stoicy zachęcają do umiaru i harmonii. Zachowanie równowagi we wszystkich obszarach życia, unikanie skrajności i utrzymywanie wewnętrznej równowagi jest ważną koncepcją stoicyzmu. Cnotliwe zachowanie. Stoicy zachęcają do zachowań, które wychwalają cnotę. Ważną zasadą stoicyzmu jest to, że cnoty takie jak mądrość, odwaga, umiar i sprawiedliwość kierują naszym życiem i determinują nasze działania, samorozwój i doskonalenie. Stoikom zależy na ciągłym samodoskonaleniu i doskonaleniu. Próba wykorzystania każdej chwili i dążenie do stawania się lepszym człowiekiem to podstawowa zasada stoicyzmu. Są rzeczy, których nauczyłem się od wielu stoików i które zastosowałem w swoim życiu. Pozwól, że opowiem Ci o nich. Stoicyzm to filozofia, która pomaga odkryć wewnętrzną siłę i potencjał człowieka, stając się odpornym na zmienne warunki życia i stale się rozwijać. Według stoicyzmu ludzie nie mają bezpośredniej kontroli nad zewnętrznymi wydarzeniami, ale mogą kontrolować swoje podejście do nich. Dlatego stoicyzm uczy, jak zachować wewnętrzną siłę i pozytywne nastawienie, aby przetrwać każdą trudność. Stoicyzm promuje życie oparte na cnotach i właściwej ocenie. Stoicy wierzą, że cnota jest najwyższym dobrem człowieka i osiąga się ją poprzez rozwijanie mądrości, odwagi, umiarkowania i sprawiedliwości. Te cnoty pomagają zachować wewnętrzną siłę i równowagę. Stoicyzm uważa, że wszystko ma swoje miejsce w naturalnym porządku, a każda sytuacja może przyczynić się do rozwoju człowieka. Stoicy widzą w każdej sytuacji szansę i doceniają wartość każdego momentu. Taka postawa motywuje ludzi do bycia bardziej pozytywnymi, zmotywowanymi i stanowczymi. Podsumowując, stoicyzm to filozofia, która pomaga odkryć wewnętrzną siłę, osiągnąć cnotę i radzić sobie z trudnościami życiowymi. Osoby, które wyznają stoicyzm, zawsze dążą do bycia lepszą wersją siebie i starają się żyć życiem pełnym sensu i efektywnie.
Jak myślisz, jak możemy zastosować je w naszym życiu? Życie jest jak podróż morska. Fale morskie mogą być czasem spokojne, a czasem gwałtowne. Podobnie jak stoicy, ważne jest, aby podejmować wyzwania i radzić sobie w każdej sytuacji, zachowując jednocześnie naszą wewnętrzną siłę. Każde wyzwanie, przed którym stoimy, jest okazją do sprawdzenia naszej wewnętrznej siły i determinacji. Pamiętaj, że każda chwila niesie ze sobą okazję do nauki i rozwoju. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest filozofia samodoskonalenia i doskonalenia. Możemy dążyć do tego, aby stać się lepszą wersją siebie, żyjąc każdego dnia mądrzejszymi, odważniejszymi i bardziej wyważonymi. Każde wydarzenie, które spotykamy w życiu, pozwala nam określić jego wpływ na nas. Podobnie jak stoicy, właściwie oceniając te wpływy i spotykając się z nimi z pozytywnym nastawieniem, możemy zachować wewnętrzny spokój i równowagę. W rezultacie stoicyzm daje nam możliwość odkrycia naszej wewnętrznej siły i maksymalnego wykorzystania każdej chwili życia. Żeglując po falistym morzu życia ze stoickim duchem, możemy pokonać każdą trudność i ruszyć naprzód na ścieżce prowadzącej do bardziej znaczącego życia.